Ułóż taki sam.
Taki sam.
Ułóż.
Ten.
Mhm.
Ten.
Mhm.
Ten.
Karol. Nie. Najpierw tu. Karolek, nie śmiej się. Karol. Taki tu.
Taki tu.
Gdzie on jest?
Tu.
Karol. Taki, zobacz. Ten.
Taki. Ten.
Tu.
Ten, tu, tu.
Ten. Tu, tak? Bardzo proszę.
Lepiej czuję.
Karol.
Ja
Karol, popatrz na mnie. Karol, popatrz na mnie.
Lepiej czuję.
Właśnie chyba nie bardzo.
Bardzo.
Karol, popatrz na mnie. Karol, taki tu. Taki tu.
Mały.
Dobra, co dalej?
Mały.
Karol. Co dalej, Karol?
Ten.
Nie, najpierw ten tu. Ten tu. Co dalej, Karol? Ten tu.
Ten.
Karol?
Ten tu, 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 tu.
Dobrze.
Schody są.
No takie, no co dalej, Karol? Co dalej?
Takie schody.
Karolku, co dalej? Spójrz, co dalej.
Czerwony klocek.
Bardzo dobrze. I co nam zostało?
Dwa klocki.
Najpierw ten tu. Mhm. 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 Nie podpieraj się. No, niedużo zostało.
Mało.
Mhm. Jest taki sam, Karol?
Jeszcze chwilę.
Dobra. Czy jest taki sam, Karol? Usiądź ładnie, usiądź ładnie. Taki sam.
Tak.